Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! I z daleka, słuchajcie, wypatrzyłam nowe patelnie. Nowe patelnie, bardzo ładne, jasne. No wiecie, jak coś jest jasnego z drewnem, to bardzo ładnie to wygląda. Więc już Wam pokazuję z nowej kolekcji, słuchajcie, Peter Cook. dwadzieścia cztery centymetry ona, y, tutaj ma wymiary. No i już Wam mówię, kosztuje czterdzieści pięć złotych. Zobaczcie, jak się prezentuje. Fajnie to wygląda. Z drugiej strony Wam to obrócę, możecie sobie zrobić pauzę i zobaczyć, czy się nadaje na indukcję, bo ja nie mam, więc, y, nie wiem, jak tutaj te oznaczenia, y, sobie sprawdzać. Więc tak to tutaj wygląda. Oczywiście to wszystko tutaj naokoło, te jasne rzeczy, to też jest nowa kolekcja, którą Wam też już pokazywałam. Jest naprawdę warta zobaczenia. Słuchajcie, zapraszam Was na mój kanał główny, na Crazy Mom Sylwia. Wrzucam tam nowe firanki, które kosztują dziesięć złotych. Takich jeszcze w ogóle nie było. E, są naprawdę bardzo fajne, więc warto jest zobaczyć. Będzie dużo poszewek tam, e, jakieś firanki, p-, e, przeceny, e, więc, e, sobie wejdźcie i zobaczcie. Tutaj macie ściereczki po dwie pakowane, ale oczywiście nie ma ceny, więc niestety Wam nie powiem. Może akurat ktoś tutaj będzie wiedział, jaka cena jest tych ściereczek, to byłabym wdzięczna za napisanie w komentarzu. Tutaj macie też takie ściereczki za osiem złotych. Słuchajcie, o nie, to jest ten materiał, którego ja nie lubię. <laughs> Zobaczcie, widzicie, jak ja to dotykam? O, od tej strony jest taka. Niektórzy, niektórym to nie przeszkadza, słuchajcie. A ja jestem taka, że ten materiał mi tak przeszkadza, że ja nie mogę tego dotknąć. Tutaj mamy za siedem złotych jeden worek na chlebek. Zobaczcie, więc y, fajnie, bo u nas dawno tego nie było. Gdzieś to w którymś Pepco kiedyś widziałam te worki na chlebki, no ale tutaj u nas, e, powrócił, więc można sobie zakupić, e, właśnie takowy worek. To jestem w dobrym mieście, jakby ktoś się pytał, skąd robię przegląd, to robię z dobrego miasta. No i poczekajcie, bo będzie trochę właśnie dodatków do domu i trochę nowości ubraniowych, e, więc warto jest doczekać do końca. Wczoraj Wam pokazywałam takie, e, silikonowe foremki do pieczenia. Pokazywałam Wam muszelkę, kwiatka, a dzisiaj jeszcze jest ananas, więc tutaj już Wam mówię, jaka jest cena. Cena to dyszka. E, jak już jesteśmy koło tego ananasa, to Wam pokażę też takiego ananasa za dwadzieścia złotych. Możecie sobie odmierzyć na przykład, e, jak, em, jak co? Jak gotujecie jajka te siedem minut, żeby nie były, wiecie, em, żeby Wam nie zzieleniały na przykład, nie? Jak się zapomni. Nastawicie sobie na siedem minut i takie jajko Wam zadzwoni po siedmiu minutach i już wiecie, że macie jajka w sam raz. Ja pamiętam, moja mama kiedyś miała, e, kilka, e, naście, <laughs> kilkadziesiąt dobrych lat temu, ze dwadzieścia ponad, takie jajko. Też sobie kiedyś w Niemczech zakupiła takie jajko, to był szał, że wiecie, nakręciło się jajko, jaj-, jajko dzwoniło. Nie, teraz to wiecie, to wszystko, e, poszło do przodu, to kto tam się będzie cieszył z takiego jajka. Ale rzeczywiście my kiedyś się z takiego jajka do gotowania jajek cieszyliśmy. E, dobra.
Mamy tutaj lampki ogrodowe, one są na baterię, trzydzieści złotych kosztują, dwadzieścia takich, jak widzicie, żaróweczek. Dobra, jakie tutaj wsadzić? No niestety muszą być tak jak były. Chciałam tak ładnie je wsadzić, żeby, żeby było je widać, ale niestety nie dyrydy. E, idę dalej. Dalej Wam pokażę fontannę. trzydzieści złotych kosztuje, ją Wam też polecę. Sama miałam, tylko ja kiedyś jak był szał, to zakupiłam ją za ponad sto złotych, więc trzy dychy to fajna cena. dwadzieścia pięć złotych kosztują trzy lampki najazdowe. Też je mam w domu, znaczy nie w domu, tylko w ogrodzie i są naprawdę spoko. dwanaście złotych kosztuje taki domek dla ptaszków. Zobaczcie, drewniany, leciutki, można sobie gdzieś powiesić. Fajnie, fajnie wygląda. Co my tu jeszcze mamy? Ja jestem zawsze tego ciekawa, słuchajcie, i czy to działa naprawdę, czy wy macie tą łapkę prądową <laughs> na muchy, dwanaście złotych kosztuje. Tu mamy też takie kwiatuszki, jak widzicie, różowe, tam są tulipanki, można gdzieś wsadzić sobie też mm, takie patyczki do kwiatów, trzy złote kosztują, a tutaj macie za cztery złote takie domki i możecie na przykład napisać, jak macie ogród, to możecie napisać na przykład, nie wiem, sałata, pietruszka, marchewka, żeby wam się nie pokiełbasiło na przykład co gdzie posialiście. Tego nie widziałam, trzydzieści złotych kosztuje taka mini szklarenka, jak macie, zobaczcie, jakiegoś kwiatka rzeczywiście, który może nie przetrwać, no to, ym, no to można taką szklarenką nakryć, albo jak ktoś jednego pomidora sobie na przykład wsadzi, no to też taka szklarenka mogłaby być. Tutaj macie też taką nowość za czterdzieści pięć złotych, poczekajcie, wymiary zaraz zerknę, y, dwa razy jeden metr, czyli dwa, y, szerokości, y, sz-, y, dwa długości i metr szerokości, taką matę na balkon, y, z listków, ale niestety ona jest tutaj tak zamknięta, że e, raczej nie uda mi się Wam pokazać, jak to wygląda. Myślę, że gdzieś na stronie internetowej moglibyście na pewno zerknąć, jak to wygląda. dziesięć złotych kosztują takie dodatki do ogrodu. Zobaczcie, trytytki, jakiś tam, em, tasiemka taka, e, do na przykład do pomidorów, żeby je przywiązać do palika, więc, e, no ja, ja z racji tego, że ogrodnik pełną gębą, to mi by się to na pewno przydało. <laughs> No ale przeskakujemy, e, szybciutko na dział ubraniowy i zobaczcie, wjechały nowe bluzeczki. Myślałam z daleka, że to jest kolor czarny. Kosztuje siedemnaście złotych od rozmiaru S do rozmiaru dwa iks el. Jak widzicie, dosyć spore rozmiary, ale to jest taki ciemny granat, ale tak no trochę wpada w ten czarny. Tutaj mamy też taką za dwadzieścia pięć złotych od S do rozmiaru X L z taką muszelką. Ten muszelkowy, e, szał tutaj właśnie teraz jest w Pepco. Więc można sobie kupić rzeczy do ubrania, jak widzicie, i do dekoracji. No i tutaj mamy następną bluzeczkę. Ta bluzeczka ma, jak widzicie, na rękawach takie falbanki. E, I ile ona kosztuje, już Wam mówię, dwadzieścia pięć złotych i jest od rozmiaru S do rozmiaru X L, ale zobaczcie, ona jest naprawdę, naprawdę szeroka. Więc to, co powtarzam i to, czego nienawidzę, mierzymy. <laughs> Tutaj te bluzeczki, sukieneczki Wam pokazywałam wczoraj, więc jeżeli macie ochotę, no to sobie zerknijcie na wczorajszy przegląd.
E, idziemy dalej. Mamy naprawdę dużo sukienek i dużo stroi kąpielowych mm, w tym roku, więc warto jest się przejść do Pepco i zobaczyć, e, na pewno coś Wam by się spodobało. Trzy dyszki kosztuje ta sukienka od rozmiaru S do rozmiaru X L. Materiał jest taki, że się rozciąga. Tutaj sobie możecie, jak widzicie, związać, e, sznureczkiem, troszeczkę ściągnąć. E, jak ktoś nie potrzebuje, no to nie, to po prostu sobie tylko go zawiązać i już, i tyle. Więc tak to się prezentuje. No i co my tutaj jeszcze mamy? Tu to już było, dobra, poczekajcie. Tu jest, czy to jest kombinezon? Co to jest? Poczekajcie, muszę Wam to pokazać. Wygląda jak kombinezon, ale chyba nie jest kombinezonem. Kurczę, tak lipnie trochę powieszone. Poczekajcie, czy to jest sukienka? Albo pewnie nie można jej było złapać, pewnie taka hiszpanka. No wygląda jak hiszpanka, słuchajcie. Nie dam rady jedną ręką Wam tutaj pokazać. Tak, to jest sukienka. E, musicie po prostu to, trzeba było to po prostu zdjąć i sobie mm, zerknąć. E, jakby się kto pytał, to kosztuje pięćdziesiąt złotych, jest do rozmiaru czterdzieści sześć i sto procent wiskozy. Czasami się mnie pytacie, czy będę Wam podawała składy e, tych ubrań. Mm, wiecie co, ja naprawdę z miłą chęcią, jak gdzieś tutaj są na wierzchu, a jak miałabym tak grzebać e, i wszystko tu spisywać, to, to naprawdę jest e, bardzo ciężkie i ja bardzo dużo tutaj bym czasu spędziła. A wbrew pozorom, tak jak niektórzy myślą, że ja tutaj dużo czasu spędzam, to nie spędzam dużo czasu. Spędzam dokładnie, jeżeli robię na przykład dwa przeglądy, to spędzam tu dwanaście minut i wypadam ze sklepu. trzydzieści pięć złotych kosztuje ta sukienka i też Wam ją polecam, tylko ona jest większego rozmiaru, więc trzeba kupić sobie mniejszą. Ja sobie chyba nawet wzięłam S-kę, a noszę czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, to zależy. Dobra, mamy tutaj też taką bluzeczkę. Ta bluzka, jak widzicie, tutaj powinna być związana. Poczekajcie, bo chciałabym Wam mniej <laughs> więcej pokazać, jak to wygląda. No, ale mm, ciężko jedną ręką. No i zobaczcie, ona tak wygląda i jak widzicie sto procent wiskoza. Do tego są też spodnie. Wczoraj Wam pokazywałam. Takie szerokie spodnie, leciutkie. trzydzieści złotych kosztuje i tu macie rozmiar na wieszaczku, rozmiar czterdzieści, a myślę, że do czterdzieści sześć bez problemu dostaniecie. Dobra, idziemy dalej. Oczywiście, jak już widzę ten zielony kolor, to Wam pokażę. Wczoraj Wam pokazywałam sukienkę, tu chyba też jest, więc na końcu Wam pokażę. Ale chcę Wam pokazać trochę coś, czym możecie łączyć. Tutaj macie spodenki, sorry, że paluchem. Tutaj macie spodnie, więc zaczynamy od spodni. Już Wam je pokazuję. Nie są za ciężkie, są takie, wiecie, no akurat w sam raz. czterdzieści pięć złotych kosztują, macie tu rozmiar czterdzieści dwa. Jak widzicie, gumeczka, jakiś sznureczek, e, kieszonki nie za głębokie, proste, zwiewne, lekkie. No i do tego możecie sobie dobrać tą bluzeczkę i tak postaram się Wam odsunąć. Mm, nie złapię niestety tak na poziomo tego, w całości, bo za mną jest wieszak i musiałabym go chyba przeskoczyć, żeby tam, wiecie, Wam to wszystko tutaj pokazać. Więc tutaj macie jeszcze tą bluzkę i ta bluzka kosztuje czterdzieści złotych i tu jest na wieszaku rozmiar czterdzieści cztery, do cztery sześć dostaniecie, tak wygląda rękaw i jeszcze za chwilę Wam pokażę, jakby to wyglądało ze spodenkami. Poczekajcie tylko chwilę, odwieszę te spodnie. Teraz Wam pokażę spodenki. Spodenki, o ile się nie mylę, to są jeszcze w takim, w, też w kolorze białym. E, dobra, tak się odsunę, zobaczcie. Możecie sobie e, kupić właśnie taki zestawik albo po prostu połączyć z czymś innym. E, oczywiście ja tutaj, wiecie, no Wam tylko proponuję, co byście mogli sobie zrobić. Mm, myślę, że jak z czym innym też by się to połączyło, to by fajnie to wyglądało. czterdzieści złotych kosztuje, bo czasami niektórzy nie lubią, jak jest aż za dużo takiego mocnego koloru, bo wiecie, no ten kolor e, to jest taki oliwkowy kolor, ale on jest taki, wiecie, no rzuca, rzuca się w oczy, nie? Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy spodenki. Jest w ogóle też bardzo dużo spodenek i też dużych rozmiarów, więc e, mierzcie, moje kochane. E, tutaj mamy takie spodenki w kwiatuchy i one są na szerokim pas, e, pasie i już Wam pokazuję, poczekajcie. Chwileczkę, trzydzieści złotych kosztuje, czterdzieści złotych, e, mm, czterdzieści, <laughs> rozmiar czterdzieści na wieszaku, nie trzydzieści złotych, trzydzieści złotych, ale czterdzieści rozmiar, o tak. Dobra, już mi się tutaj pokiełbasiło. O, jest ta sukienka, więc już Wam ją tutaj też pokażę, chociaż ją pokazywałam Wam wczoraj, no ale może ktoś nie widział, więc tutaj jest tak bardzo szybciutko, zobaczcie, ona jest taka długa, bardzo fajnie wygląda, jest leciutka, jest zwiewna, ma gumkę pod piersiami, ma tutaj takie fajne falbanki, kosztuje tylko pięćdziesiąt złotych i tu jest rozmiar czterdzieści dwa. Także tak to się tutaj u nas prezentuje. No i dzisiaj chyba to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie, słuchajcie, żeby poszedł jak najdalej ten, ten mój przegląd. Zostawcie koniecznie komentarz jakikolwiek, serduszko, nie wiem, kotka, pieska, cokolwiek, pytanie jakieś. Ja dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, buziaki, pa!